Ej, jestem tutaj Big Socut. Wali stolca. Stolcut. Ej. Ej. Wchodzę na ten beat, patrzę na kabanosa. Kabanos myśli, że jest git, ale tak naprawdę ma stolcą nosa. Ma stolca w nosie, jak ma dziurę chłopie na podkoszulku. Myśli, że stafa, tak naprawdę cebula go zgasił dzisiaj na korytarzu. Ej, w sumie to cebula to też stolec, bo wysłał moje zdjęcie. Zobaczymy na ulicy, pewnie, pewnie pęknie. Ej, puszczę mu tam bąka i będzie płakał, ej. Kamila zostawił, nagrywamy bez niego epkę, albo wychodzi bez niego, nie dostaje kasy za niego, bo jest zwykłym celuchem.
Ej.
Teraz leci mikser tutaj, ej.
Z peluchem. Okej. A więc tak, Kabanos zabrał mu czas antenowy. Chce być jak gwiazdka Michelin i chce latać w kosmosy. Mm. A Kabanos cały czas tylko mówi jakieś tam szepty. Nawet nie wiadomo, co on gada, bo jest takim cwelem. W ogóle nikt go nie lubi. No. Nie wiem, gdzie ma mniej oleju. Czy w głowie? Bo ma wszystko na głowie. Lol. To było takie mega deep.
Ej.
Nikt go nie lubi, bo jest takim grubym cweluchem.
No.
I jeszcze gwałci swojego pieska. Bo to jest tylko dodatek.
Ej. Kabanos, ty myślisz, że jesteś fajny? Jak skaczesz na tej kopie dwudziestocentymetrowej? Jestem jak Blueface, bo się nie dotyczę bitu, a ty jesteś stolcem, bo ty nie masz żadnego bitu. Ej. Jak wchodzę na bit, to mi widzi kurczak i ocieka ode mnie git.
Gra, gra, gra!
Ej, świnka Peppa by cię rozwaliła, nubie, ty nawet nie masz jelenia, chłopie, nawet nie przeszedłeś do tarana, nubie. A ty co? Nie masz nawet cup holdera w swoim laptopie gamingowym za dwa złote, kabanos? I komputer ci się laguje i musieli ci się zacina YouTube, nubie? Nawet nie możesz, chłopie, zajączka oglądać na YouTubie. Pan Murzyn się wyzywał dzisiaj, no i co? Popłakałeś się pewnie jak noob, co nie? Teraz mi se coś powiedz o tym nubie, bo on chyba chce nas rozwalić.
Okej. Kabanos, jesteś takim głupim cwelem. Nikt cię nie lubi. Gdy wchodzisz na wagę, masz taki numer PESEL-u, jesteś taki długi. Mm. A twój penis to jest taki kikut. Jak na nim siada twój tata, to myśli, że to jest jakiś kikut, bo to jest kikut. To było mega głębokie. Jak twój penis.
Tak, dobra.
Celu.